Tym właśnie gniazdem dla człowieka, gniazdem nie na 2 tygodnie, ale gniazdem dla wszystkich pokoleń jest ojczyzna. Jest ojczyzna. Ojczyzna, na którą składa się ziemia, przyroda i ta kultura, która z tej ziemi wyrasta. Czyli kolejne pokolenia, ich życie, ich wysiłek, ich postawy nie idą na marne, tylko są jak ściółka w lesie. Ściółka w lesie pozwala na to, żeby kolejne drzewa rosły coraz wyżej. I dlatego mówiono kiedyś, nie ma ludzi dzielnych, wspaniałych tam, gdzie nie darzy się szacunkiem ludzi najwspanialszych. Czyli tutaj jest ten moment taki, który pozwala nam na wzrastanie w naszym człowieczeństwie poprzez wzory, jakie nazbierały się w naszych dziejach i poprzez możliwość zakorzenienia w sokach ojczystych, które stanowią tę ściółkę pracy i ofiary wielu pokoleń. Jak posadzimy na piasku, to wyrośnie krzaczek, a jak w lesie na ściółce wyrastają dęby. I nasz stary naród właśnie tym się charakteryzuje, że zdolny jest do tego, aby nagle, wydawałoby się w sytuacjach już beznadziejnych, nagle wyrasta ktoś niesamowity. Już wydawało się, że cała tak zwana komuna opanowała świat, a my mamy papieża nagle z Polski. Więc tu jest jakby ten najważniejszy motyw, motyw związany z kulturą, która w powiązaniu z ojczyzną i z narodem pozwala kolejnym pokoleniom rozwijać się w ich człowieczeństwie. I dlatego ojczyzna, która jakby kumuluje w sobie, ojczyzna to nie jest państwo. To nie jest państwo. Państwo jest tylko strukturą administracyjną. Może ktoś na nas napaść, ale my ojczyznę i tak mamy. Nie mamy państwa, ale mamy ojczyznę, bo to jest nasza ziemia. Teraz złodziej wszedł, bandyta. Ale to jest nasze. I my tego nie zapomnimy, że to jest nasze. Otóż właśnie ojczyzna, w której skupia się naród, kultura i poszczególne pokolenia, jest tym, szczególnie w przypadku Polski, o co warto było się bić, o co warto było, za co warto było oddawać nawet życie, tracić zdrowie, tracić majątki. I Polacy właśnie swoim przykładem o tym świadczyli. To jest ciekawe, że przeczytam ten fragment, bo nie czytałem, tylko wspominałem na jednym ze spotkań, ale przeczytam, jak głęboko, szczególnie dla osób, bo młodsze pokolenie nie umie cenić ojczyzny, ponieważ szkoła czy inne środowiska jakby Albo spłaszczały problem, albo w ogóle traktowały z taką wyraźną niechęcią. A dziś mamy do czynienia po prostu z ujadaniem już na temat ojczyzny. A że to nacjonalizm, szowinizm, takie różne bzdury. Więc <clears throat> nasz pogląd na temat ojczyzny sięga głęboko aż do źródeł kultury zachodniej. Do Homera, który napisał dwa pierwsze poematy, Iliadę i Odyseję. Otóż tam jest taka scena, kiedy Odyseusz wraca do Itaki. Jak wiemy, przez 10 lat. 10 lat walczył pod Troją, a 10 lat wraca do Itaki. I wiele oczywiście przygód po drodze, między innymi z cyklopami, ale też na dworze Kirke czarownicy. I tam jest taka właśnie scena. Jakoż się promieniste otwarły podwoje. Ona wyszła, w komnaty zaprosiła swoje i głupcy w próg jej weszli. Wszyscy, krom jednego Eurylocha, ten został, zwietrzywszy coś złego. Ona gości swych sadza, w krzesła, stół zastawia serami, a miód złoty z mąką im przyprawia. Toż i wino parmnejskie, lecz durzące zioła miesza w nie, by o ojczyźnie zapomnieli zgoła. Czyli dosypała do pożywienia trujących zioł, żeby ci towarzysze Odyseusza zapomnieli, że ich celem jest powrót do ojczyzny. Nieważne, czy lepiej, czy gorzej, ale do ojczyzny. I co się z nimi stało? Więc gdy zjedli, wypili, Kirka ich dotyka różdżką i do świńskiego zapędza karmnika. Bowiem łby ich, szczecina, kwiczenie, kształt cały były świńskie, liczłecze mózgi im zostały. Smutnie w chlewach leżącym rzuciła bogini żołądź, bukiew, derenie, zwykły karm dla świni. Ten fragment powtarzano sobie z pokolenia na pokolenia. Wszystkie narody. Człowiek, który zapomni o ojczyźnie, zamienia się w co? No właśnie, no właśnie. To jest to i dlatego taki Adam Mickiewicz już w Paryżu mówił: przyjmijcie ode mnie powtórną ślubną przysięgę, że będę zawsze ojczyźnie wierny i że jej sprawy do śmierci nie opuszczę. I teraz, kiedy dziś słyszymy, że a co tam Polska, a co tam ojczyzna, najważniejsza jest Europa, A co tam jakaś w ogóle kultura polska, ziemie polskie sprzedawać to Niemcom, Żydom, Hiszpanom, komukolwiek. Polska kultura, a show zrobimy, kabaret z tego. Kto to mówi? Kto to jest? Europa? Adam Mickiewicz mówił, ktokolwiek uważa, że służy Europie, a nie służy Polsce, nie służy ani Europie, ani Polsce, lecz jest jedynie sługusem, urzędnikiem, który uważa się za Europę. A do swojego mistrza i profesora Joachima Lewela tak pisał w Wilnie. I tak, gdzie się obrócisz, z każdej wydasz stopy, żeś z Nadniemna, żeś Polak, mieszkaniec Europy. I tu takie nieuki. Cwaniaki, oszuści, złodzieje będą nas pouczać, czym jest Europa i Polska? A cóż oni o tym w ogóle wiedzą? To, że interesy robią? To nie wszystko. Prawo do ojczystej kultury, prawo do narodowości i związanego z tym niepodległego państwa to jest prawo narodów. I o tym mówił Ojciec Święty w ONZ-cie w 1995 roku. O prawa narodów. Tylko tego nikt nie zna, bo tę sprawę od razu uciszono. Znakomite, krótkie przemówienie o prawa narodów. Czyli jest kwestia o prawa naród pozwala człowiekowi na pełny rozwój osobowy w ojczyźnie i w niepodległym państwie. I z tym wiąże się właśnie ochrona i umiłowanie ziemi ojczystej, którą trzeba szanować i znać. Z tym wiąże się edukacja propolska, znajomość z umiłowaniem dziejów, tradycji, obyczajów, literatury, osiągnięć, dumy narodowej. I z tym wiąże się posiadanie państwa, które stojąc na straży praw człowieka, stoi również na straży praw tego właśnie narodu, z jego prawem do ziemi, do bogactw naturalnych i do ojczystej kultury. W tej chwili w naszym kraju już znika, pomijając to, że były to książki zafałszowane, ale nawet już znika historia Polski, już jest tylko historia Europy, napisana przez naukowców z Brukseli. Czyli następuje proces wynaradawiania narodu Proces wyprzedaży polskiej ziemi i polskich zakładów pracy. A państwo, zgodnie z artykułem 90 tej nowej konstytucji, może przekazać instytucjom międzynarodowym władzę w niektórych sprawach, czyli w jakichkolwiek. Natomiast prawo międzynarodowe ma wyższość nad prawem polskim. I w ten sposób konstytucja gwarantuje dokonanie legalnego rozbioru Polski.